Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejne wideo, kolejną pogadaneczkę. Słuchajcie, wstyd. Film o wstydzie, tak jak obiecywałam. Idziemy naszą utartą ścieżką, więc jeśli jesteście zainteresowani takim filmem, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. I mam nadzieję, kochani, że się wyrobię w tych piętnastu minutach, ponieważ miła mi materia, więc będę mówić szybko, ale postaram się w miarę <laughs> zwięźle. Chciałam w ogóle podziękować Wam za komentarze, za aktywność, za to, że jesteście. Po prostu uwielbiam, kocham Was i naprawdę YouTube miał skrzydła. Mimo że niektóre osoby chciałyby, żebym zakończyła to, to ja po prostu chcę iść w to jeszcze bardziej, bo czuję, że się tu rozwijam, że tworzymy taką fajną społeczność, także to tak w gwoli wstępu. A przechodząc do tematu, chciałam poruszyć właśnie temat wstydu i według Google tego, co tutaj mam napisane, wstyd to konsekwencja lęku przed zerwaniem więzi, które są podstawową wartością w naszym życiu. Pojawia się, gdy nie osiągamy zamierzonych celów, nie spełniamy oczekiwań, gdy nabieramy przekonania, że nie zasłużyliśmy na zauważenie. Przeżywamy siebie jako słabych i niewiernych akceptacji. Także to jest teoria z Google. E, no i kochani, co? Mm, chciałam Wam powiedzieć dzisiaj, e, co ja myślę na temat wstydu, czym jest dla mnie wstyd. I kochani, jak ja to widzę, w każdym razie tak. E, są jakby różne wymiary wstydu. E, mianowicie na pewno wstydzimy się przede wszystkim wyglądu, przez to, że mamy kompleksy i przez to, że jest ten duży nacisk e, social mediów właśnie na ten perfekcjonizm, na to, żeby wyglądać, wiecie, jak modelki, jak lalki, wiecie, wszystko wygładzone, wszystko bez żadnej skazy, nosy niegarbate, usta, wiecie, pełne, tutaj rzęsy doklejone, że wiecie, przedłużone, żeby, żeby były widoczne po prostu, że nie możemy, wiecie, nie pozwalamy sobie na takie, wiecie, krótkie, tylko żeby one były widoczne, zrobione ładnie paznokcie, perfekcyjnie. E, nieskazitelna skóra, ładnie opalona, piękny, pełny biust w przypadku kobiet oczywiście, u mężczyzn oczywiście wysportowana sylwetka. I takie są, wiecie, te modele tej perfekcyjnej, tego perfekcyjnego wyglądu, że cały czas przez to, że jak nie dosięgamy do tego, no to się wstydzimy, że tak wyglądamy. Eee, no i kochani, co? Na pewno y, dla mnie po, y, powodem do wstydu też czasami jest mój garbaty nos, który mam tutaj po prostu, e, wiecie, że jak się uśmiechnę, <laughs> to mam taki y, troszkę jak wiedźma, nie? I częst, często też się ludzie ze mnie śmiali, że, że po prostu wyglądam jak wiedźma.
Jak Baba Jaga, która, wiecie, ma taki właśnie specyficzny kształt nosa, nie? Też na przykład wstydzę się moich włosów, bo są mega cienkie. Yy, wstydzę się mojej chudości, yy, bo, bo widzę na przykład inne dziewczyny i po prostu i bardziej mi się podoba ta sylwetka pełniejsza, taka, znaczy nie pełniejsza, tylko taka, wiecie, bardziej normalna, nie? Niewychudzona. E, także no są, są pewne braki, widzę je i, i są też powodem do wstydu, no nie? Się wstydzić, kochani, e, złych czynów, jak na przykład zrobimy coś e, dla własnej korzyści, bo wiecie, jest taka, jest taka teoria, że po trupach do celu na przykład, nie? I to też może u nas, u nas powodować wstyd, że na przykład staramy się, załóżmy, o awans, kosztem na przykład zwolnienia jakiejś osoby i potem czujemy wstyd z tego powodu, no nie? To może tak, tak to wyglądać. Wstydzimy się również e, tego, na jakim poziomie żyjemy, wiecie, tego statusu społecznego, że mamy mniej pieniędzy albo trochę brzydsze mieszkanie, jak na przykład zapraszamy znajomych, to możemy się wstydzić, że mamy właśnie takie mało modne mieszkanie, że, że ściany są, wiecie, w różnych kolorach, albo że tam wystrój, na przykład meble są takie stare. Chociaż wiecie, teraz trendy się zmieniają i vintage jest na czasie, ale, ale no czasami możemy czuć wstyd, że na przykład, nie wiem, mężczyzna jak zaprasza dziewczynę na randkę, to się może wstydzić swojego samochodu, że ma taki stary, a może ona by, wiecie, chciała się jakimś luksusowym wozić i tak dalej. To może też yy, być yy, kwestią jej próżności tej dziewczyny, ale, ale wiecie, to może być też powód do wstydu, czy na przykład przed kolegami się wstydzi, że ma taki samochód, a oni mają na przykład lepsze. Słuchajcie, wstydzimy się rodziny, tego, że na przykład, nie wiem, jest ten alkoholizm, że albo nie, nie mamy pełnej rodziny, albo mamy jakieś na przykład konflikty w rodzinie, że wiecie, że, że po prostu nasze relacje z rodziną nie są takie, jak być powinny i na przykład jeżeli później spotykamy się z rodziną partnera i oni nas pytają, że o, kiedy zaprosisz na przykład swoich rodziców do nas, no to my musimy z tym wstydem jakby się zmierzyć i mówić, no, że na przykład nie utrzymujemy kontaktu, no nie? Też się takie sytuacje zdarzają. Wstydzimy się też, kochani, swoich braków, właśnie tego, co też jest przyczyn- przyczynkiem do zazdrości, czyli na przykład tego, że czegoś nie umiemy, że mamy jakieś braki, wiecie, intelektualne, że na przykład nie umiemy gotować, też może nas zawstydzać. Eee, co tam jeszcze? No, że na przykład y, pójdziemy do jakiegoś miejsca, y, powiedzmy do restauracji, która jest na jakimś określonym poziomie i na przykład nie wiemy, jak się zachować, że tam się, wiecie, te sztućce y, w odpowiedni sposób y, układa czy coś, nie? Także to też może być powód do wstydu. No, także to były pokrótce takie, takie punkty, ale powiem wam, że Też czasami jest tak, że inni ludzie nas zawstydzają, że na przykład wiedzą, jakie my mamy braki i specjalnie to wyciągają, jakby przypominając nam o tym, że no, no przecież, przecież każdy wie, że ty nie umiesz gotować, to po co się bierzesz za, za robienie te, tego obiadu, nie? I to na przykład pada na forum i wy już jesteście w tej niekomfortowej sytuacji, nie? Że ktoś wam wyciągnął to, co nie potraficie, na taki szeroki, prawda, teren yy, między innymi ludźmi, nie? Że po co, po co ty to robisz, skoro ty tego nie potrafisz, nie? I takie osoby właśnie wywołują w nas wstyd i takie poczucie właśnie, że czujemy się troszkę tak bez wartości. Miałam takie różne sytuacje w życiu, nie? Że będąc gdzieś tam w grupie ludzi, czy wśród y, mojej rodziny, czy też, czy też znajomych niektórych, to czułam się gorsza. Y, ja w ogóle też dużo wam nie opowiadałam, ale no ta moja przeszłość była różna. I czasami na przykład ludzie mnie nie zauważali, ludzie mnie nie, nie zauważali, nie słyszeli mnie, wiecie, nie, nie widzieli tego, jaka jestem, że jakby oczekiwali ode mnie w ogóle ha, ha, ha i do przodu, a ja byłam taka trochę wycofana, nie? Ale mówię, to, to osobny, osobny film, bo to mówię, to jeszcze mam dużo historii, wiecie, które, <laughs> których wam nie opowiedziałam. Ale czasami jest tak, że wstyd może u nas powodować też żal, że wiecie, że już jest tak pogłębione to, co zrobiliśmy, jest tak, wprowadza nas w te, te poczucie żalu, że właśnie tak jak z tym awansem wam mówiłam, że ktoś na tym stracił to, co zrobiliście i to właśnie może tworzyć takie poczucie żalu, że żałujecie właśnie, że to zrobiliście, że wyszło coś nie tak, że powinniście zrobić coś inaczej i tak dalej, nie? Także różnie to wygląda, kochani. Mm, też bardzo nie lubię, słuchajcie, właśnie takiego wprowadzania ludzi w taką sytuację właśnie w, w miejscu publicznym, nie? Że chcecie, nie wiem, dobrze wypaść, a ktoś specjalnie właśnie was wsadza do tego wora z tym wstydem i jeszcze to wyciąga, żebyście się ośmieszali i, i wiecie, czerwienili i, i byli w takiej konsternacji, no nie? To właśnie przeważnie tak jest z toksycznymi ludźmi, jak się obracacie, to oni właśnie to, ten mechanizm uruchamiają, żeby was wpędzać w ten, yy, w tą taką niewygodność towarzyską, nie? To zamiast was wznosić, żebyście jeszcze właśnie urośli w tym, co robicie, to jeszcze was po prostu wpchają w ten wstyd, nie? Także kochani, to tak na szybko. Zachęcam Was do komentowania. Muszę się spieszyć, no bo miga mi bateria. Zachęcam Was do komentowania, do subskrypcji, dodawania lajka.